Inny serwer OwnTV na Stany Zjednoczone. No i mam nadzieję, że to poprawi i rozwiąże w tym momencie problemy. Jeżeli nie, to od następnej gry przełączymy się na Ustream najprawdopodobniej, ale to jeszcze tą informację Wam przekażę. Póki co zaczynamy pojedynek w drugiej rundzie na mapie Xel'Naga Caverns pomiędzy Druzdilem i cHoBo. Dalej best of one, ale to już chyba ostatni pojedynek w tej rundzie, mam wrażenie, jaki będę pokazywał. No i ciekawy tutaj pojedynek rzeczywiście w miarę wcześnie się trafił, bo obydwaj ci gracze mogli tutaj myśleć spokojnie o awansie do dalszej fazy turnieju. No ale póki co ucieszą nas również w tej fazie turnieju. Szkoda, że tylko best of one tak naprawdę. Poczekamy chwileczkę, a widzicie, nikt nie mówi, że tutaj overlay mi zeżarło. Nieładnie, nieładnie. Okej, cieszę się, że wszystko działa dobrze. <laughs> Mam nadzieję, trzymam kciuki tutaj, nie ruszam myszką w tym momencie, że nic się nie popsuje, oby tak dalej. Powiem Wam tylko tyle, że streamujemy First Cavalry Open Cup numer 1. Mam nadzieję, że będzie ich więcej. Gram o 100 zł. To jest czwarty, trzeci już pojedynek, który dzisiaj pokazuję w ramach tego turnieju. Widzieliśmy już Martusie, widzieliśmy również Slidera, no i teraz mamy Druzdil kontra cHoBo, dwóch bardzo, bardzo dobrych zawodników, którzy tutaj no, spotkali się w drugiej rundzie. Chyba najlepszy mecz tej drugiej rundy. Ja mogę tylko tutaj jeszcze dodać, że planujemy testowanie również innych streamów w tym momencie, takie bardziej ambitniejsze, żeby zapewnić Wam no, lepszą jakość tego wszystkiego. Jak widzicie, OwnTV ostatnio ma troszkę problemów, wiąże się to najprawdopodobniej z dużą popularnością tego serwisu do streamowania. No i tak jak widać, o tej godzinie europejski serwer no, stworzył nam problemy, a przecież mamy tutaj równolegle rozgrywanego czy Zotaka, czy Go for SC2. Więc wróćmy do tej gry póki co. Widzimy cHoBa, który standardowy Gate, Assimilator, Core, natomiast Druzdil już Orbital Command, jest tutaj pierwszy Mariner na rampie. Kolejni się już produkują. Przypominam, Druzdil jeszcze ma do rozegrania zaległy finał z Martusią w Lenovo Cup organizowanym przez Cybersport. Dzisiaj po streamie ten finał będą rozgrywali najprawdopodobniej. I tam również stówka jest do wygrania. I bardzo jestem ciekawy, czy któryś z tych zawodników Martusia albo Druzdil dojdą tutaj również do finału i będą mieli szansę wygrać stówkę. Wielkie podziękowania w każdym razie dla chłopaków z First Cavalry za zrobienie tego turka. Miły taki akcent na rozpoczęcie ich jak gdyby mocniejszych, konkretniejszych działań na scenie StarCrafta 2. Oby zostali z nami jak najdłużej. Jest Factory tymczasem budowana przez Druzdila.
No i co on tutaj będzie chciał zrobić? Widzimy, że cHoBo Fast Exp i to w zasadzie z tym jednym gatewayem robi się tutaj upgrade do Warp Gate'ów. Póki co małe możliwości produkcyjne, jeżeli chodzi o Protossa. No a widzimy, że standardowo Baraki Factory, Starport, bunkier na rampie będzie tutaj się próbował bronić przed ewentualnym atakiem. Sprawdzam, czy tutaj no, żadnego zwiadu na razie nie ma Druzdil, więc za szybko nie zorientuje się, co się święci, że jest tutaj ta szybka ekspansja przez cHoBa budowana. Dwa Warp Gate'y już niedługo dołączą do tego pierwszego gate'a, bo mówię już od razu Warp Gate'y, no bo myślę, że zdąży się już ten upgrade zrobić do momentu, kiedy zostaną wybudowane. Jest Helion, tymczasem rusza on tutaj powolutku na zwiad. Jest ta wieża Xel'Naga już pod kontrolą. Ja sprawdzę, co tutaj uda się zauważyć, jak to pójdzie. Jest tutaj Stalker, no i widzi tego kończącego się tak naprawdę budować Nexusa Druzdil. Momentalnie wycofuje swojego Heliona. Sprzedany ten bunkier, już 400 minerałów praktycznie na koncie Terrana. Czyżbyśmy mieli zobaczyć również ekspansję? Nie, nie będzie budowania ekspansji. Jest budowane Banshee w tym czasie, będzie reaktor budowany do Factory i kolejne baraki. Robi się również Stimpak, więc będzie tutaj szukał najprawdopodobniej okazji do jakiegoś mocniejszego pusha. No ale myślę, że tego czasu za dużo nie ma i bardziej tutaj trzeba było chyba pomyśleć o zaekspowaniu. No chyba że będzie chciał tutaj jakiś pressing wywrzeć na cHoBa, ale on już w tym momencie się raczej tego nie obawia. A liczba probek stale wzrasta. Są już 3 warp gate'y, jest Robotic Facility, więc będzie robił za sekundkę najprawdopodobniej pierwszego obserwatora. Dwa gazy już tutaj pełną parą działają, robi się obserwator, tak jak powiedziałem. Ma tutaj dwie sentry, więc spokojnie może myśleć o obronie przed czymkolwiek. No i co tutaj dalej się robi u Terrana w bazie? No, 300 minerałów, 360 odłożone w tym momencie. Barak tutaj dostawiany. No i będzie Command Center budowany. Nie będzie tego pusha, nie chce tutaj ryzykować Druzdil. Myślę, że dobrze przeczytał to wszystko, co ma Protoss, że bardzo wcześnie, jak widzieliśmy, cHoBo postawił tego Nexusa i dlatego jego armia zdecydowanie większa. Zresztą popatrzmy na limit. Tutaj w tym momencie jeszcze nie ma dysproporcji, ale każda minuta, w zasadzie każda sekunda w tym momencie działa na korzyść niebieskiego Protossa. 31 probek do 28 SCV. No, troszkę zaniedbuję tutaj, mam wrażenie, produkcję probek cHoBo, ale już to naprawia, kolejna jest budowana. No a Banshee Druzdila zmierza w tym momencie do maina cHoBo. Jest on tutaj co prawda niebroniony, ale ma tutaj gotowy warpin, jakby chciał może jakieś stalkery zbudować. Póki co Jest jeden kill, momentalnie wycofane proby. Idzie tutaj Immortal, no on sobie nie postrzela do Banshee, ja bardzo chciałby sobie postrzelać, bo tak słyszałem, że bardzo waleczne jednostki te Immortale. 4 killsy na tej Banshee, nie jest to zły wynik. Czas oczywiście znowu został troszkę kupiony, skończy się niebawem budować ten Command Center. Dorobił się również Ravena Druzdil w tym momencie. No i cóż, przyjdzie nam tutaj chyba poczekać jeszcze troszkę na jakieś dalsze manewry, na jakieś dalsze ofensywne zachowania. Widzimy kolejny Immortal budowany przez Choba. Nie decyduje się tutaj przejść na Kolosusy. Cały czas z tych trzech Warpgate'ów produkuje jednostki. Teraz nawet widzimy, że zablokowany przez sekundkę limit, jeżeli chodzi o Protossa. Jest tutaj budowany Twilight Council w tym momencie, czyli będziemy mieć najprawdopodobniej szarżę, biorąc pod uwagę ilość zelotów, którymi dysponuje w tym momencie cHoBo. Wydaje mi się, że nie będzie tutaj chyba chciał inwestować w Blinka, no ale może się mylę. <laughs> Okaże się to już niebawem. Widzimy, że również Robo Bay się buduje, czyli dużo dzieje się w bazie u Protossa. Zobaczmy tymczasem, co słychać u Terrana. Jest reaktor budowany, więc będzie trzy baraki, a właściwie tak jakby cztery. Widzimy, że Stimpack już jest, ale na razie nie ma pracy nad tarczami ani nad pociskami spowalniającymi. Sprzedany bunkier wybucha w tym momencie. Jak tam limit? +1 do ataku dla latających, czy ja dobrze widzę? Chyba tak, może jakiś mały misklik się tutaj zadział. Szczególnie, że... No nie, jest tutaj ta Banshee, myślałem, że ona gdzieś już zginęła. Robi się szarża, dobrze tutaj przewidziałem. Sporo marauderów, zresztą zobaczmy, jak to wygląda. 8 marauderów, jeden Thor, jedna Banshee, jeden Viking oraz 14 Marines. Naprzeciwko 10 zelotów, 2 Immortale, 6 Stalkerów i 3 Sentry. Limit 101 do 103 tak naprawdę, czyli bardzo, bardzo podobny. No, zmuszony tutaj do wycofania się cHoBo w tym momencie. Ta szarża jeszcze chyba nie jest gotowa, jeszcze chwilę to potrwa, więc ma tutaj moment jeszcze, żeby przypchnąć, przycisnąć Choba Druzdil. No, rozdzielona armia na dwa punkty, jeżeli chodzi o Protossa, no ale te zeloty już teraz biegają się tutaj do przodu, ciachają tą piechotę, jak tylko się da. Ta Banshee sporo, sporo tutaj zamieszania wprowadziła. Były autoturety rzucone, ale obydwa już zniszczone. Jak tam limit? No przegrał tą bitwę cHoBo niestety, stracił większą ilość armii. Mam wrażenie, że większość marauderów Druzdila pozostała po drugiej stronie tych force fieldów i główna siła ognia poszła niestety na Marines. Te Immortale nie zdołały wyeliminować większości marauderów, którymi dysponował Druzdil. No i ten Thor przede wszystkim, ponad 10 killsów, 17 killsów w tym momencie na tej jednostce, więc on tutaj również dołożył swój wkład w to zwycięstwo. No jest tutaj ten jeden Colossus. Good Game pisze cHoBo, więc wygrywa Druzdil i to on awansuje do kolejnej rundy.